Tu ogrodnicze podróże z ekspertem. Co dzisiaj robimy? Sadzimy pomidory. W końcu. Mamy już takie oto sadzonki pomidorów. Dość duże. Wyrosły. I teraz je namoczymy. I dodajemy rosa humus, kwasy humusowe do tej wody. Tak wygląda. Wyglądają kwasy humusowe. Akurat. I bierzemy niewiele. Tyle. I sypniemy sobie tak. I w drugą stronę również niewiele. I sypniemy sobie troszeczkę. I to jest wystarczająca ilość na ten moment dla, dla tych małych sadzonek. A my przygotowujemy w tym czasie grządkę. A pomidory niech się namoczą. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty, ale to dopiero połowa jej. Zobaczcie, ile tutaj trzeba było wyciągać z takiego małego poletka. Może nie takiego małego, ale ile tego było. Tych wszystkich traw, kęp, różnych chwastów. Także połowa roboty i za moment wyrównamy, położymy agrowłókninę i zaczynamy sadzić nasze pomidorki, które już tęsknią za ziemią. O. No i mamy to. Nasze poletko na pomidory. Mniej więcej trochę wyrównaliśmy grabiami. Wywaliliśmy takie resztki brudów. Mamy to poletko. To teraz agrowłóknina, tym bardziej trzeba się będzie nią zająć. Stara agrowłóknina. Wykorzystajmy ją jeszcze raz. No i mamy już naszą agrowłókninę i mamy kota, który szaleje. No i mamy już położoną agrowłókninę. Jak sadzę pomidory? W jakich odstępach? W rzędzie co sześćdziesiąt centymetrów, a między rzędami siedemdziesiąt centymetrów.
Także trochę, trochę sobie poszerzyłem w tym roku miejsce, jak widać. Na obrzeżach też będzie jeden rząd. Jeszcze jedna bardzo istotna sprawa. Na ile pędów chcemy, aby pomidor poszedł. Ja decyduję się na dwa pędy. Może czasem na trzy. Mówimy tutaj o pomidorach wielkoowocowych, dlatego odległość w rzędzie mam sześćdziesiąt centymetrów, a między rzędami siedemdziesiąt. Gdybym opiekował się pomidorami i prowadził je na jeden pęd, to zapewne wystarczyłoby i pięćdziesiąt centymetrów na spokojnie. Ale znając siebie i multum roboty tutaj, pomidory na bank będą na dwa lub na trzy pędy. Także odległość od siebie między rzędami to siedemdziesiąt centymetrów, a w rzędzie sześćdziesiąt centymetrów. Robimy dziurki, dołki. No i na pierwszy rzut sadzimy takie oto odmiany pomidorów. Po kolei powiem jakie. Blue Beauty, Thunder Mountain, żółty, ten jest taki ciemny, czarny tak zwany. Co my tutaj mamy? Orange Jazz, żółty. Aurora, wczesny. Forest Fire, bardzo wczesny, czterdzieści pięć pięćdziesiąt dni. I jeszcze mamy Anna Mayer, też żółty. Te dwa są pomidorami niskimi, krzaczastymi. No dobrze. Jak sadzimy pomidory? Tutaj mamy formy krzaczaste, pomidory krzaczaste. Pomidor Aurora, wczesny. Wykopałem dziurkę. Zobaczcie, ta dziurka jest dość głęboka. Zobaczmy tutaj. Widzicie te pseudokorzonki na tej łodydze? To są aż dotąd. Czyli ja posadzę co najmniej dotąd pomidora. Ale najpierw jeszcze pogłębię troszeczkę ten dołek. No i dołek pogłębiony. Zobaczcie. Tutaj się kończą tak jakby korzonki i akurat idealnie. Na taką głębokość będę sadził pomidora. Oczywiście oberwę te wszystkie zmęczone już łodyżki. Tutaj też wyjdą korzonki. Warto sadzić głębiej pomidory.
Co dodaję do dołka? Dodaję garść obornika granulowanego bydlęcego. Następnie dodaję trochę lepszej ziemi. Opa. Dodaję jeszcze jeden, jedną garść lepszej ziemi. Wymieszam to wszystko i wsadzam naszego pomidorka. Zobaczcie, jakie ładne korzenie. Wsadzam naszego pomidorka w ten sposób. I teraz jeszcze obsypuję garścią obornika bydlęcego granulowanego. Usuwam oczywiście łodygi, liście, które już są brzydkie. Ten go też usunę, bo jest dotyka ziemi, więc o. I w ten sposób sadzę. I teraz zasypuję naszego pomidora. Upycham i mamy to. Mamy naszego pomidora. Pomidor posadzony. I tak z każdym pomidorem. Możemy zrobić jeszcze taki myk, o którym nie wspominałem, a w sumie jestem ciekawy, bo to też będzie eksperyment. Dodam tutaj mączkę bazaltową. Najpierw jeszcze dodam tutaj drugą garść obornika, już wcześniej był. I teraz mączka bazaltowa. No, tak na wierzch. Myślę, że wystarczy. I to wszystko zasypujemy. Ciekawe, czy to, jaki to będzie miało wpływ na nasze pomidory. Na pewno jakiś będzie miał. Pozytywny, wierzę. Zwłaszcza mączka bazaltowa nadaje się idealnie, bo trzyma wodę w miejscach bardziej suchych, mocniej nasłonecznionych, gdzie jest większa susza. Dobra, następny pomidor. No i mamy nasze pomidorki posadzone, podlane odmianowo, więc tak to wygląda, tak to się prezentuje. Sadzimy, sadzimy, sadzimy pomidorki.